Jestem w Słowenii, w Mariborze na rynku i filmuję. Kiedyś tu był ratusz, a w tej chwili muzeum regionalne. Proszę zobaczyć, jakie pięknie oświetlone podcienia są. Oczywiście taki pomnik jakiegoś rycerza. Światło bardzo pada, ale go zrobię. Rycerz. No i wokół kawiarenki ładnie grają. Sobie siedzą przy stolikach. Jest ciepło i dlatego mogą przy stolikach sobie posiedzieć. Główny deptak w Mariborze. Jeszcze z daleka sfilmuję ten kościół franciszkański. O tak on się prezentuje w przybliżeniu. A to jest główne wejście do muzeum. Oczywiście lampa przeszkadza, ale z boku jest napis Maribor, Muzeum Regionalne w Mariborze. Herb Mariboru. Ot, tak wygląda.